Dzień dobry, cześć <clears throat> i czołem, sorry, ja jestem Delfin i witam was w kolejnym odcinku z Roblox Natural Disaster. <laughs> Słuchajcie, no tak, dawno nie, dawno nie byłem również tutaj, dawno nie byłem na żadnym z tych trybów, co ogrywaliśmy zawsze, ale mam nadzieję, że tym razem, spod, dobra, już widzę, że będzie ten Blizzard, czy jak to się tam nazywa. Hearthstone'a nie chcę ogrywać, no i teraz mam problem z Blizzardem. Ha! O! Czekajcie, gdzieś, gdzieś tu się da pewnie schować. Na pewno to okno nie pomaga. O, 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 o. Prawie. Dobra, tam nie jest źle tutaj. Ach. Nie ma lekko, powiem wam, no nie ma lekko. Trzeba sobie jakoś radzić, no a ci patrzy, no. Znęcają się nad biednym człowiekiem, no naprawdę. To powiadomienia, kuź. W sumie zastanawia mnie, ile, kat ile katastrof już mam przetrwanych, a ile rozegranych. Bra brakuje mi takich statystyk, bo są chyba tylko przetrwane, a brakuje jeszcze rozegrane katastrofy. Czegoś takiego by się przydało. Co nie? Weźcie, napiszcie, jak ktoś to obejrzy. Co uważacie? Według mnie spoko by było. Coś takiego. No, ściany się sypią, pudła latają, wszystko co najgorsze, naprawdę. O. No i co? Pokażcie, jak tam statystyki. dwadzieścia... Nie, sto prawie, gościu, chyba ty się nudzisz. dwadzieścia osiem. Rainbow Ride. No, zobaczymy. Ostatnio tutaj miałem ten, grałem trochę poza, żeby sobie przypomnieć, jak to się grało w ogóle. Acid Raina, więc wagoniki jednak nie zawsze są dobrym wyborem. Dobra, bierzcie sobie jeszcze. Do widzenia. Gościu wyjazd. No nie, no i przecież... O, dobra. Jak romantycznie. On z myszką, ja z byczkiem. <laughs> Oj, muzyczka normalnie idealna do tego, co się dzieje na ekranie. Deadly... Kto będzie miał? Kto? Ktoś koło mnie. Czy... Tak, ci nade mną. A to... A to gnoj. Widzicie? Jednak wirus nie jest w odwrocie. Jednak dalej atakuje. Kto? Kto jest nosicielem? Kto jest pacjentem zero? Przyznaj się, gościu. Gdzie uciekłeś? Gdzie on jest? Ten. E, ja... Jadio... Jadio... Gax? Co? E, Jadio... Poczekaj. Jadio... Ja... Ja... Gościu, co to jest za nick? Czekajcie, Jadiox... Jadiox. Jadiox jest pacjentem zero. To wszystko przez niego. Widzicie? Są już nawet ofiary. Ile on złego narobił. Czy on do nas się będzie wbijał? Chyba nie. Ja bym na jego miejscu tak teraz zaskoczył. A nie, bo on czeka, żeby było dobra, bo on tak to chce. I teraz zaskoczy. O, no i przetrwane, łatwo. Ty, i on jest osób, wśród osób przetrwanych. Prze, które przetrwały, no. Grubo. To się nie powinno w sumie go być. Powinien jakby być, no sorry gościu, masz pecha. R N G tak wylosowało, odpadasz. Bo on nie może chyba zginąć od tego. Ej, co? Czemu nie było nawet chwili tam? Czy była, ja nie zauważyłem, bo jestem nieogarnięty. Sky Tower. Myślę, że na pół piętro wejdę. W sensie, no tam... Że wejdę i będę siedział w tej takiej środkowej części, wiecie, że... Mm, nie w tej... Tu jest ta szeroka i będę w tej siedział, w tej takiej trochę węższej, ale tej nie najwęższej. No, gdzieś tak myślę w połowie, no, piętro wyżej. No, myślę, że tu jest spoko. No i zobaczymy. Flash. Yy, czyli to jest powódź.
O Jezu. Tak, dobrze mówię? Powódź? Ta, powódź. To co, kto skacze na ochotnika? Stoimy, blokujemy. Idzie ktoś? Czy już tyle? Nie chce im się? Nie no, wspinają się, patrzcie. No cześć. Ty to się... To się sypie! Oho. Oż! Co się stało? Co się stało? Co tu się wydarzyło się? Czemu ja przez ścianę wypadłem? Tak nie powinno być. Tak się nie robi. Ech. Zło. Luncheon. Czy to jest to z rakietą? Czy ja dobrze pamiętam? Tak, dobrze. Kosmodron, odlatujemy, proszę państwa. Łatwo z wami. Tylko że jak będzie trzeba na dół schodzić, albo pożar będzie. Mogę to wystartować? O! Ha! Czy, czy ja to odpaliłem? A! Czekaj! Dobra, miniatura jest. Ej, nie taki był plan! Ja nie wiedziałem, że ja to mogę odpalić. Co ja zrobiłem? Tsunami. <laughs> Proszę powiedz, że tu nie sięgnie. Co ja odwaliłem? <laughs> Jakim ja jestem złym człowiekiem. Tak się nie robi. O Boże. Niechcący, przepraszam tych, którzy zginęli. Ja nie chciałem, wbrew pozorom. Ja myślałem, że się nie da, bo zobaczyłem, że guzik, dobra, kliknę sobie. Nie, nie przewidziałem, że ten tryb jest aż tak rozbudowany i umożliwia wystrzelenie rakiety w kosmos. Nie! O, przeżyłem! O, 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 zawał!
Ale spójrzcie na tą twarz. Czy spodziewalibyście się, że on może coś takiego zrobić? Spójrzcie na tą twarz niewyrażającą emocji i pomyślcie. Boże. <laughs> Boże, przebacz. O Jezu. No i teraz nie wiem, czy kończymy wesołym, czy smutnym akcentem? Chyba smutnym, co? No, no już trochę spóźnione syreny. Dobra, przetrwałem. Zobaczę jeszcze, ile mam, bo już zdążyłem zapomnieć, bo mam pamięć złotej rybki. trzydzieści, no, to ładnie. No więc cóż, słuchajcie, to będzie na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, ła- łapkujcie, odcinki codziennie o piętnastej. Ja się z wami żegnam, no i cześć!